Hej, witajcie, z tej strony Noxy. Dzisiejszy film wyjątkowo nie jest filmem z Ligi Legend. To jest film z Overwatcha, ze streama, na którym akurat chyba całe trzy godziny grałem w Overwatcha i do tego jeszcze oglądaliśmy cinematyki. Więc w tym filmie konkretnie wrzucę wam tylko jedną gierkę z Overwatcha, bo wiem, że nie wszyscy przepadacie za innymi grami niż LoL, a w innym filmie na dniach będzie kompilacja oglądania cinematików, co może być dla was fajne, jeżeli nie oglądaliście cinematików z Overwatcha, to będziecie mogli je obejrzeć tak razem ze mną. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. W trakcie tej gry, którą wrzucam, tłumaczyłem trochę o tym, co to jest Overwatch i tak dalej. To jest generalnie gra, którą bardzo polecam, jeżeli nie graliście w nią wcześniej, ale może, może po prostu przejdźmy do filmu. Miłego oglądania. Peace. Poka klatę. Dzisiaj chyba spasuje. A jak coś, to nie wiem, tak się bawię tankiem i wsparciem w tym Overwatchu. Zwykle grałem głównie carry. O co chodzi w Overku? Już tłumaczę. Służę pomocą. A Overwatch to jest... To może najpierw wytłumaczę. Część z was pewnie nie grała. Overwatch to jest hero shooter, czyli działa to tak, że masz o te oto postacie, które są podzielone na trzy grupy. Tanków, tu jest natarcie i tutaj są supporty. Supporty w tej grze też czasami są miksami tanków i natarcia, to znaczy e, jedni mają shieldy i wygląda... Inni... Zwykle, zwykle każdy z nich ma chyba jakieś leczenie. Tak, każdy co do sztuki ma leczenie. A, i chodzi o to, że są dwa rodzaje map. Jedna jest taka, że musicie walczyć z przeciwnikami o punkt. Kto będzie na tym punkcie dłużej stał, zbieracie punkty, aż wbijecie sto. I wtedy się gra do dwóch jakby. A drugi rodzaj gry to jest coś takiego, że e, trzeba przepchnąć wózek i wtedy jedna drużyna atakuje, a druga broni i po chwili się zamieniacie. Tak. I ja dzisiaj będę grał chyba tankiem. A może, wiecie co? Zróbmy takie trochę YOLO. I zaznaczę wszystkie role. Jeżeli chodzi o tanków, to tam zbyt wieloma nie gram. Gram raczej takimi damage'ującymi. Chodzi o to, że jak robiłeś streama z Infomodem, to mi nic nie przyszło tak samo parę dni przed wspomnianym streamem. Marta, to jest dziwne. To może zabierz lajka, zabierz dzwonka ze streama i potem jeszcze raz daj. Może to coś da.
Witaj w Paryżu.
Nie chcę się bawić, spróbuj będę, żeby weszło do gry, a nie crash ekranu, durny procesor. No pol.
Nic na to nie poradzę, nie? Kiedy overek? No przecież gram. Przecież jest włączony Overwatch. A czy będzie LOL dzisiaj? Nie jestem pewien. Prawdopodobnie nie, ale zobaczymy jeszcze. Jak będę miał ochotę, to może coś pogramy. Co ty robisz? Wracaj tutaj. Niedobrze, on nas pozabija zaraz. A jednak nie. A postać, którą gram, to jest Ana, to jest support. Dlaczego strzelam w swoich sojuszników? Może się to wydać dla was dziwne, ale to jest bardzo fajna mechanika. Ana może strzelać i w przeciwników, i w swoich sojuszników. Jeżeli strzela w przeciwników, to zadaje damage, jeżeli w sojuszników, to leczy. Poza tym mam dwie inne zdolności. Granat, który tak samo zadaje damage przeciwnikom, a moich sojuszników leczy. I a, takie... Po angielsku jest słowo dart. Rzutka? No taka, powiedzmy, rzutka, tylko że z pistoletu, <laughs> która usypia przeciwników. No i jako że to jest hero shooter, to jest tutaj wiele ważnych rzeczy poza takimi samym strzelaniem. O, i teraz gościu był przez chwilę uśpiony, mogliście to zobaczyć. Jest tutaj wiele ważnych innych rzeczy poza celowaniem, więc to jest dobra gra dla ludzi, którzy na przykład lubią grać w F P S-y, ale czują, o fuck, że celowanie niekoniecznie jest ich najmocniejszą stroną. W T F T dawno nie grałeś. Bardzo możliwe, że właśnie pogram dzisiaj w T F T. Powiem wam szczerze, że tak ostatnio mam trochę parszywy humor i wiem, że rankedy na iście mi go nie poprawią. Pograłbym w Overwatcha, ale jest drogi. Bartek, Overwatcha kupisz za dziesięć złotych. Czy wbiję Grandmastera w LoLu? Tak. A, jutro, jutro będzie na pewno LoL, także jutro będziemy wbijali ranking. A, jeszcze w sumie jest piątek jutro. To jest słuszne pytanie, czy będą gry z widzami. Ale nie jestem pewien.
Forgar trzy złote, no wreszcie, jaka była reakcja na mojego donuta dzisiejszego?
O kurde, Forgar, nie widziałem dzisiaj. Nie siedziałem przy komputerze. Dzisiaj świętowaliśmy, moja dziewczyna e, na, zdała pracę licencjacką. O, trochę źle to zrobiłem. Może powinienem ultnąć kogoś, żeby cooldown schodził. Dobra, no na Moira nie jest to złe zasadniczo. Tego zostawię śpiącego. Bardzo fajnie jest zostawiać śpiących ludzi, żeby oni spali.
Dlatego, że to jest pięć sekund aż tego sleepa. Fuck, nie dałem rady się tyle wyleczyć. Wyżalę się, że dzisiaj mi się zepsuł dysk i długo czekam już na naprawę i czuję się na, jak na odwyku. O nie, Marta, najgorzej. Ja to w sumie kiedyś miałem. Teraz mam kilka dysków, to mógłbym po prostu zmienić. Fajna sprawa mieć P C, w P C na przykład dysk S S D i H D D. To jak ci się któryś zepsuje, to zawsze możesz zamienić jeden drugim. Czyli ten opis na Discordzie, że jesteś w LoLu, to był fake? A, nie wiem, Adam, może miałem włączonego LoLa. A byłem w grze czy w LoLu? Bo dużo od tego zależy. <laughs> Ale dzisiaj nie grałem chyba w LoLa. Ale go mrozi. Tamta dziewczyna, którą teraz widzieliście tam. May. O, czekajcie, uśpijmy ją. Nice. No, ale mrożąca dziewczyna działa tak, że jak przez chwilę atakuje przeciwnika swoim promieniem, to stunuje go. Strasznie mocna rzecz. Jedna z najbardziej unskillowych postaci. Przyjdź do mnie i mi zmień, bo jestem babą i nie umiem. O nie, masz dwa dyski? I nie... A. Marta, no... Kurde, unlucky. Powiem tak, jeżeli masz dwa dyski, nie jest to ciężka rzecz. Ja bym... No, no bo to działa mniej więcej tak, że wyciągasz kabel z jednego i wpinasz do drugiego, to tyle. No kable są dwa czasami. Nie, czy zawsze są dwa, zawsze są dwa, nieważne. Widzicie, głupoty gadam czasami. Dawać go! Dobrze. Nice. Chyba w ogóle nie zacina, nie? Jak teraz ograniczyłem klatki, tak, nie zacina. Ja tak mam H D D, S S D i H D D. Nie kosztuje dużo, a warto. Znaczy warto przede wszystkim dlatego, że system dobrze jest mieć na S S D, bo one są dużo, dużo szybsze. Tak, słyszałem, Bartek, że da się streamować na Discordzie. To już dało się robić kiedyś, ale na... To były takie streamy na P W. Fajna opcja nawet. Powiem szczerze, że podoba mi się, bo nie wiem. Możesz na przykład uh, coachować w dwie osoby. No wiem, że to nie stream z Lola, ale co sądzisz o Vayne na topa? A, sądzę, że pytania na temat postaci są... Znaczy, popatrz, jaki to ma win rate, bo to jest, to jest taka ogólna... To jest coś, na co zawsze dobrze patrzeć, nie? Win rate postaci. O fuck! Dobra, mogą nas teraz porobić.
Ciężko, Marta, zepsuć. Rozumiem, że nie grzebałaś w komputerach, ale ciężko jest coś zepsuć w komputerze, zwłaszcza jeżeli wiesz, jak wygląda dysk i podejdziesz do tego tak ostrożnie w miarę. O, fuck. Czy będzie nagrywany Urfik? Będzie. Ale dopiero jak wejdzie na serwery live, bo jakoś... O, fuck. O nie. Nie. O, cholernie słabo. Ile on osób złapał w tuerkę? Urfik będzie nagrywany, ale dopiero jak wejdzie na serwery live, bo nie zależy mi na nim aż tak bardzo, żeby... A, żeby co? Żeby wbijać na P B E i męczyć się z pingiem. Oj, Adam, przepraszam cię. No miałem ostatnio młyn trochę. Teraz też jeden poradnik będę nagrywał. Zrobimy to, Adam, spokojnie. Skołczujemy twoje gry. Ta pierwsza to i tak jest gra, w której ci dobrze poszło, więc... Chociaż może jakieś rzeczy były takie, które mogłeś robić lepiej, bo to była jakaś F K, która tam chyba miałeś dziewięć zero siedem? Czy Arur będzie z widzami, czy solo? Nie wiem, zobaczymy. Nie planuję tak daleko do przodu. Overwatch to jednak o wiele lepszy niż Paladins. Jest, naprawdę, jest, to jest niebo a ziemia. Znaczy, Paladinsy są spoko, ale Overwatch jest grą wiele bardziej dynamiczną. Postacie są, wydaje mi się, bardziej... Nawet jak mają mniej umiejętności, to ta gra jest tak zrobiona, że są ciekawsze. Teraz pokażę wam na przykład Zenyattę. No i a propos skinów. Do każdej postaci mam kilka. A nie zapłaciłem złotówki. Ale to już robiłem post o monetyzacji Overwatcha i Lola na YouTube. Gratuluję, gratuluję sto dziesięć tysięcy subskrypcji na YouTubie, a dziękuję bardzo, Mateusz. O, to, to jest to. Konrad pisze, czekam na kolejny odcinek z Panteonem. Wiecie, jak mi jest smutno, jak ludzie piszą, ej, ile możesz tego Panteona wrzucać. A ja specjalnie zrobiłem kanał Noxy Live, żeby tam móc wrzucać na przykład Panteona. <laughs> Specja- specjalny kanał na Panteona, ogarniacie? Okej, przeciwnicy teraz robią coś ciekawego. Taktyka, którą obrali, nazywa się bunkier. Czyli biorą taką postać, która jest w zasadzie machine gunem i stawiają przed nią shieldy. To jest dla nas trochę ciężka sytuacja. Ale możemy, możemy sobie z tym poradzić. Mamy Moirę. Okej, to w sumie Tak się zastanawiam, najlepszy może będzie Lucio. Kolejna ciekawa postać. Patrzcie na to. Gościu, który może biegać po ścianach i ma taką aurę dookoła siebie, którą zmieniam. Albo moja drużyna jest szybsza, albo leczę wszystkich sojuszników wokół. Powinno się udać ich zabić. Okej. A poza tym mam tak, atak, który atakuje atak o. Jeden lewy przycisk myszy to są cztery ataki. Taki o atak prawym, który wyrzuca przeciwników. Bardzo fajny do wyrzucania poza mapę. No i mogę się przylepić do ściany i wzdłuż niej jechać. To są zdolności. No i ult, który daje tarczę wszystkim wokół. Ale wziąłem głównie dlatego tutaj tą postać, bo jeżeli przeciwnicy stawiają shieldy, w, w ogóle no na przykład jeżeli chodzi o, o to, jak się wybiera piki, nie? To ja nie gram w Overwatcha, ale to jest ta sama zasada, co w LoLu. W pewien sposób. Używasz głowy, widzisz, co przeciwnicy robią. Tutaj na przykład mieli dużo shieldów, co nie? To co robisz? Robisz coś, żeby albo dostać się między przeciwników, a ich shieldy, tak żeby skrócić dystans, albo bierzesz coś, czym szybko możesz te shieldy zbić. O fuck, ale ciężko go zabić, nie? Autentycznie. Bo heala cały czas dostawał. Ja jestem bardzo słabym Lucjem, ale tutaj dajesz speeda całej drużynie i raszujecie ten bunkier. To jest jedna, jeden ze sposobów na to, żeby sobie z czymś takim poradzić. Dobra, a w tym czasie patrzcie, co możemy zrobić. Czekajcie, może to tutaj. Nie, dobra. Ha. To na pewno będzie dla was miły widok. <laughs> Kręcenie się po ścianie. A, może powinniśmy jakoś bardziej naokoło bić. Czy mogę ich wyrzucić? Okej. Niestety mamy jednego typa, który wybiega do przodu. Okej. Nieźle. Udało się zabić tutaj dwie osoby teraz. Okej. Czy my wygraliśmy? Tak, ktoś przejmował punkt, okej. <laughs> Nawet się nie zorientowałem.
To jest bip, jak tak podskakujesz, Konrad? Nie rozumiem. A, bardzo fajna sprawa w Overwatchu swoją drogą. Top playe. Fajnie byłoby coś takiego zaimplementować do Lola. Nie wiem, czy się zgodzicie. Bo to nie byłoby jakieś bardzo ciężkie do zrobienia. Wystarczyłoby brać, żeby gra szukała momentów, w których zadałeś dużo damage'a w krótkim odstępie czasu na przykład. Albo kiedy zabiłeś dwie, trzy osoby w, w ciągu, nie wiem, dwudziestu do trzydziestu sekund. Ciekaw jestem, jakby to wpłynęło na community w sumie.